Mam wszystkie graty, które się mogą przydać do poskładania twojego silnika.
Wow!
A czemu ty siedzisz pod spodem?
Bo sprawdzam generalnie uszkodzenia powstałe przez wczorajszy incydent. O!
O, to zaraz tam zejdę do ciebie, tylko się rozbiorę, bo tu łupkro.
Ale się nie rozbieraj, nie chcę na to patrzeć,
Za ciepło tu. Zaświeć tu.
No.
Przy samym kolega... A, odpadła ci pasta po prostu.
No.
On był uszczelniony dookoła.
Tak, bo ja już to uszczelniałem, ale mówię, wczoraj żem przejechał po kamyczku, który mi tutaj zagiął i tutaj zagiął, bo aż podskoczyłem. Bo była taka sytuacja, że sobie jadę, jedzie auto przede mną. To auto przejechało i patrzę się, a na środku kamyczek, ten, który jest przy drodze przy krawężnikach. Na środku drogi leżał. No już nie miałem jak wyhamować, więc tylko pociągnąłem kierownicę, żeby miską nie wywalić. No i żem przejechał tędy i auto aż mi podskoczyło w powietrze.
Jezu.
Zaczęła drzeć ryja w niebogłosy, więc sprawdzamy.
Prawdopodobnie pociągnąłeś to, co sam masz całe po wydechu pociągnięte.
Nie, tu poszło. To już miałem.
Tak?
Tak, to już miałem, bo to jest krawężniczek, jak parkowałem jakiś czas temu. Tu też się powiesiłem czymś i tu też. A tu już jest przeciekająco, bo tu już jest pęknięty.
Pęknięty.
A tym szuram cały czas po ziemi. No, dobra, a to już wiem.
Trzeba to tu obciąć? Podnieść.
Zostaw tak, jest dobrze. W ogóle dzisiaj mamy dzień pełen niespodzianek, bo jeszcze Kamilowi się auto zepsuło.
O Jezu, popsuty gruz.
Czemu? No, o nie.
O nie.
Rdzewieje mi auto.
O nie.
O nie. O nie. Dobra, mam to w dupie.
<laughs>
Pasta uszczelniająca i będzie nareperowane.
Wziąłbyś to tak chociaż rozkręcił.
Nie, bo to się nie.
Myślę, że się rozkręca od kopa.
Nie, myślę, że nie chcę tego próbować. Damy tam dużo pasty.
Okej.
To jeździło na paście już. Nie chcę tego ruszać, bo plan jest taki, że wydech zrobimy nowy. Gdzie jest szczotka tylko?
Na bogato.
Z nierdzewki będziemy robić.
Już, że zdrutujesz to.
Bo gruza się nie naprawia, gruza się ulepsza, a ulepszymy na pastę. Mefix. Cement.
Cement Memphis. O kurde. Brzmi jak dobre dragi.
O.
Profeska najpierw wyczyści.
Sądzę, że to się odłupało, jak pociągnąłem kamyczek. A, baje. Bardzo dobra robota, tu pójdzie. Czemu nic tam nie widać? Z rękawy podciągnę. Myślałem, że będzie gorzej.
Ja bym tak gdzieś jak spróbował chociaż je odkręcić.
Po co?
Bo wtedy napchasz do środka, już nie będzie.
Ale to wytrzymuje z pół roku.
Ojciec tak kiedyś łatał wydech, w sensie tłumik. Wypadały w nim dziury od góry, <laughs> nakładał.
Też zrobiłem łatkę w tłumiku, bo się urwał.
Jezu.
Ale to już drugą, bo pierwszą robiłem jakiś rok temu tam, na podjeździe.
O nie, to nie chce działać.
<laughs> Scementowało się. Przetkaj to czymś.
Daj coś.
Coś. Masz szczotkę drucianą, wetknij w to.
No i wepchnąłem wszystko do środka. Halo. O, jest.
Działa.
Teraz dużo. No bardzo. I cyk. Cement.
Cement. <laughs> Bym się śmiał, jakby teraz tak przytkało, przytkało, przytkało i zrobił takie pół i w pysk.
I w pysk. Tak.
Wsmarowywuj. I teraz jeszcze trochę niżej, bo zostawiłeś dziurę. W sensie bardziej w dół elementu, bardziej do ośrodku. O, pięknie wsmarowałeś wszędzie.
Bardzo dobra robota?
Tak, bardzo dobra robota.
Dołożyć gdzieś?
Dołóż jeszcze na środku tego całego trójkąta. Smaruj, smaruj.
Paluszkiem.
Gdzie się tego nauczyłeś?
Paluszkiem. Pa, się będę kleił. Tutti. <laughs>
<laughs> Okej, będzie.
Będzie?
Tak.
Bardzo dobra robota.
Zamurowane na cacy.
Zacementowane. Dobra, idę łapy umyć. Dobra.
Co robisz?
Robimy zbieżność.
A to nie JZ mieliśmy robić?
Zaraz. Chwila, moment, potem. Za chwilę. Później. Co?
A nic.
Albo żebym wjechał miarką do kanału. 1, 2, 1, 3, 7 raz. 175,9 i 176,4. To 5 mm teraz jest rozjechana.
No, to dużo.
A jak mam kierę w prawo, to prawe koło trzeba by zjechać w tą. To się powinno...
Chyba że masz lewe koło w tamtą stronę.
No nie, mam w tą skręcone, bo jest rozbieżne. No zobacz, że to koło jest skręcone w tą.
No dobrze.
I tamto też jest w tamtą. Dobrze myślę, że jak mam kierownicę tak, i auto mi ucieka w prawo, to to koło zdejmiemy tak, to dalej będzie rozbieżne, a kiera pójdzie w tą stronę. Dobrze myślę, czy źle?
Nie wiem.
Nie ma to znaczenia, bo
Chcę mieć prosto kierownicę.
może się okazać, że żebyś jechał prosto, co nie? Może się okazać, że to koło też musisz skręcić, żeby jechać prosto.
No ale mniej niż tamto na przykład.
No.
Może.
Ale tam to musisz. No 5 mm rozbieżności to...
Gdzieś była 2 mm rozbieżna. 3 dni temu.
Dobra, ale teraz nie jest podnoszona. A przedtem była podnoszona.
Ale była jeżdżona przód, tył, przód, tył, przód, tył, przód, tył, przód, przód.
A to trzeba pokręcić kierą lewo, prawo dużo.
Przynajmniej łatwo się wszystko luzuje.
Już jest tak rozkręcone wszystko, czyli to muszę wkręcić.
Tak, musisz je trochę... A później wyprostuj drążek, żeby mierzyć drugi raz.
Co wyprostuj drogę? Jest wyprostowany.
No, bo to też robi różnicę.
Poprawimy, sprawdzimy. Jak będzie ok, to zakryjemy kanał, przejedziemy nią, pokręcę kierownicą i sprawdzimy jeszcze raz.
Dobrze.
Masz?
Mam.
176 i 2, 176 i 3. Milimetr rozbieżna w teorii.
W teorii. No to skręć to.
W teorii. Trzeba to skręcić, zakryć kanał, przejechać i zmierzyć jeszcze raz.
I przejechać nią.
Moja teoria w mojej głowie się pokrywa, że dobrze żeśmy zrobili.
Proszę?
Mówię, że moja teoria się dobrze pokrywa z tym, co żeśmy zrobili, ale to tylko u mnie w głowie, bo ostatnio też tak 3 dni myślałem, jak to przestawić, żeby było dobrze i potem przekręciłem złe koło. Ostatnio jak już jechaliśmy z Biednysz, to mówię, trzeba przestawić prawe koło przodem do wewnątrz, no i przestawiłem lewe.
No.
Tak. Także bardzo dobra robota.
No przy twoim aucie to lepiej nagrywać po prostu od strony ziemi.
No tak, odpowiednia wysokość.
Przynajmniej go widać. O, tu.
Ale to jest koza jeszcze. Ale ostatnio jak się patrzyli, to możesz sobie wejść teraz do kanału, zobaczyć podłużnicę do ziemi.
Ile ma?
No tak dwa palce nie wchodzą.
Tak jest. Dasz radę zmierzyć, czy już na nul?
No wyjmę ci jeszcze parę desek, to przecież.
Teoretycznie dwa palce to 3 cm. Koza. Dobra, ja już potem je założę z powrotem.
No, deska jest o centa wyżej niż ziemia w tym momencie.
I to tutaj do krawędzi deski mam 1,8 mm.
A ile deska ma do ziemi? Bo ona tam odstaje dość dużo.
No wiem, wiem. Ciężko tak by zmierzyć. No można powiedzieć, że mam 3 cm.
Do podłużnicy.
Tak do tej krawędzi, tu.
No.
No, 3 cm. To jeszcze z półtorej można zejść.
Koza.
Bezpiecznie.
Koza.
Ale już wiemy, dlaczego miałeś dużo miejsca, jak moje auto na kanale stało. To stało na deskach.
Tak. Do oporu, od oporu do oporu.
No i wyprostuj i sprawdzamy. Kiera prosto?
Masz?
Tak, na samym dole.
Tak. 176 i 6. 176. Co? Czekaj. 176 i 1 i 1, czyli jest na 0.
Na zero. To idealnie.
No dobra, zostawmy.
Się okaże, jak będzie.
Spoko, jutro będziemy na polu robić zbieżność jeszcze raz.
Przynajmniej jak zdejmiesz ten i się zderzak i się położysz, to sięgasz do drążka ładnie.
Tak, nie trzeba ściągać, przez rękę przez halogen wkładasz. <laughs> To nie ma problemu.
Wiesz, mój zestaw się dobrze przydaje.
Twoje blachy, a moje miarki. Razem mamy wszystko.
Tak.
Dobra, nareperowane. To może ja sobie blachy wezmę i klucze od razu ze sobą, będę na drodze, na bieżąco poprawiać.
Na bieżąco po prawej. Lekko w lewo, dobra, cyk, cyk.
Lekko w prawo.
Dobra, jedziemy, lekko w prawo, dobra.
Pojedziemy na wiadukt. Jak się nie będzie chciało poprowadzić, to naniesiemy poprawkę.
A. Jako że dzisiaj mamy dzień gruzu.
<laughs> Gruz.
<laughs> Lawetku.
A paka koza, nie oparł się progami nawet.
Lawetku.
Koza.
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 Dzięki, ja sobie tylko zjadę i mówię. A, najazdy, kurwa.
Najazdy jeszcze poskładaj. <laughs>
Wiesz, te pasy też można pochować, a nie tak jebnąć.
Ja tak jeżdżę i dobrze.
Jest okej, nie trzeba psuć.
Tylko ona sama nie zjedzie i muszę ją odpalić.
Co z tego, na chwilę możesz przecież. Czego on się boi?
Nie wiem.
Najwyżej wybuchnie.
Tylko szybko.
Jest okej.
I gaś.
Po co? Nikt nawet się nie zdąży zagrzać.
Wiem.
Tak będzie musiał ją odpalić na ten, żeby wjechać.
Żeby wjechać. Stoi. Gaś ją.
Dobra, ja idę do środka, bo to jest zimno.
Nie ma wody tylko, tak? Co ci się stało?
Tak. Nie wiem.
Czyżby kruciec, który powiedziałeś, ja pierdolę, nie będę go robił?
O, czekaj. Zaraz ci powiem.
No jadę sobie do pracy i mi dym wleciał do środka z nawiewu. Auto stwierdziło, że będzie waperem. Nie tak miało być.
Nie tak miało być. Ale tak jest. Zaraz będziesz to naprawiał.
No, a wskazówka to powiem ci, nigdy tak szybko nie widziałem, żeby szła do czerwonego.
Ona po prostu leci do czerwonego, tak?
Tak.
Na raz, co nie?
Kurna, jak rakieta poszła. Nie tak miało być.
A kupiłeś ten kruciec?
On już leży od chłopie.
A.
3 miesięcy czy 2.
Jego się po prostu robić nie chciało, tak?
Nie było gdzie. Nie było gdzie, na polu zimno, to co będę na polu robić.
Wszystko. Widzisz? Proszę. I teraz tam można normalnie ręce włożyć jak człowiek.
Przecież to jest kurna całe z płynu chłodniczego.
Bo tu jest wszystko w tym płynie, bo króciec po prostu się urwał. Widzę go z tej strony i to nie króciec, tylko przewód się urwał.
Nie, tylko patrzę.
Petarda.
Co, poszedłem jak krzesło?
Czyli jestem w dupie.
Co?
Przewód mu się urwał, nie króciec.
No i?
Ale można go złożyć na tym, na ścisk. I na opasce go skręcisz.
No. To wszystko?
O.
To się wymieniaj.
No ale to jak już tam jestem, to króćce nie lepiej zmienić kombinować.
Lepiej zmienić, bo i tak się z niego lało.
No.
No.
Nie wiem, czy to widzicie.
Nalejemy sobie gorącej wody do tego.
Tam w środku jest króciec, a raczej jego resztki.
Uważaj na kółeczko, dobra?
O. To chyba będzie mi mocno przeszkadzać. Tu jest jedna buta, tu jest druga buta. Ja go nie urwałem, ja jechałem spokojnie do pracy. I to było akurat spokojnie.
Estetycznie wypadł. Estetycznie tam wypierdolił w całości. O, tu go widać.
A jeszcze wczoraj zalałem jej płynu, tak ładnie zaczęła grzać. No i dupa.
<laughs>
Przestała. 10.
A ja miałem ósemki, no widzisz?
Kurna, sabotujesz moją robotę. Albo jestem głupi i nie potrafię założyć klucza.
Tak, ale dla instruktarzy, jak chcecie wymienić tego króćca, to ściągacie tą część pod siebie i tam jest w miarę dobry dostęp, jak się tak położysz właśnie.
O kurwa.
O.
Świetny dostęp, polecam. Kupcie sobie 1.9, bardzo dobry silnik. Cena stanie. Było umożliwi?
Po szybkim tuningu węża składa.
Wiesz co teraz będzie ciekawsze? Trafić te śrubkami to siłę.
Ha?
Najciekawsze teraz będzie mi się wydaje trafić śrubkami.
Nie będzie źle. Ale jego pozycja na aucie... <laughs> To jest ciekawie, no. Ema!
Siemanko. Kurwa, jak ty byś wychodził? Firmowy.
Dobra,
Dobra, dawaj to.
nie no, jeszcze chwilę poczyszczę.
Ale tyle to wystarczy, już więcej się nie polało.
A później pójdę tam zakańczać odcinek.
A masz destylat, żeby to wymieszać?
Co?
Wodę destylowaną, żeby to wymieszać masz?
Nie, z wodą normalnie. Tak. To normalnie dawali nam na Fiacie i powiedzieli, żeby wodą zalać.
Bo pracujesz w firmie, która oszczędza. To się powinno mieszać z destylatem.
No to ja też oszczędzam, to jest brud.
To jest koncentrat, a nie gotowy?
To już jest gotowy, tam jest koncentrat.
Zaraz zobaczymy, jak tam tryska.
I leje się?
Wiesz co, no nie.
No i leje płynu.
Nie mam! Trzeba zrobić.
Lejże, po co ty go odpalasz, jak nie ma płynu w zbiorniczku?
Bo zostało wszystko.
Wszystko zostało, pływało do góry. Widzę, że masz wszystko.
Dobra, mogę zgasić, nie?
No. To było tylko, żeby zassał.
Nie znam się auta.
Pierdolili pół na pół.
To nie pół na pół.
No nie mam tyle. Zresztą oni jakieś głupoty gadają.
Zabezpiecza na 3 lata.
No bo to jest kurna po czym? To jest laskowe jeszcze, to żebym mu kupował do Lexusa.
Wlej to na 10, na 100 tysięcy kilometrów.
Ciepła czy zimna?
Letnia. By to miało jakiekolwiek znaczenie.
Nie ma proporcji?
Jest sposób użycia.
Ale to jest normalny płynny koncentrat.
To...
A!
No to...
Inaczej. To kupowałem kiedyś Laskowi na stacji, więc opakowanie będzie po normalnym tym. A tu wlałem koncentrat, który mam w pracy.
Pół na pół. A jak nie, to wlej cały ten i dolej wody.
No, do pełna.
Najprościej.
No właśnie, ja chcę przyrzedzić i trochę tego mieć.
I będzie się...
Więc robi się mało różowe, więc trochę doleję, wymieszam i będzie.
Tragedia.
Teraz ma kolor denaturatu.
No bo trzeba przyrzedzić, no. Takie rzeczy są drogie.
Dobra, będzie.
Takie rzeczy są drogie, a ja miałem za darmo.
To trzeba było coś brać więcej.
No właśnie nie mieli już więcej. To były ostatnie resztki, jakie mi dali.
To trzeba było więcej brać.
No właśnie, jak przychodziłeś do nich z bańką piątką i powiedziałeś, że chcesz koncentrat i usłyszeli, że chcesz 5 litrów tego koncentratu, to uznali, że nie.
To trzeba było przyjść z dwójką i za 15 minut z drugą dwójką.
No, powiem ci, że za pierwszym razem jak przyszedłem po koncentrat, to oni se myśleli, że ja już brałem. Się pytają mnie, a ty w ogóle czy pijesz ten koncentrat, czy o co chodzi? Mówię, pierwszy raz po niego przychodzę.
Tak. Tak, piję co wieczór. Do kolacji. Dobra, idę to.
Będzie, nie?
I tak się wymiesza, nie przejmuj się.
Tak, poświecę ci.
Żena.
<laughs>
Kurwa.
No nie rozlewaj.
No, nie marnuj wody! Ej, ale miałem zimną lać, a nie ciepłą.
Letnią dla mnie.
Dlaczego paruje?
Nie wiem, tak działa ten piecyk.
Jest podkręcony. <laughs>
To też żeliwne.
Nieważne.
Nie wiem, czy to też jest żeliwne. Tak?
Tak, tak, no, żeliwne. Możemy takim tym młotkiem i przecinakiem pompę wyciągał.
Ale pompy są aluminiowe.
Tak. To mnie nie przejedź. Tak.
Ja jebie.
Tak. To Kamil, wiesz, tu jest przedłużacz i tam jest prostownik.
Gruz. Gruz. Dobrze, że to się nagrało. Nalał wodę i skończyło się prądu.
A głupie to auto. Czekaj, jak to działa w ogóle? Kurna, muszę sobie kupić boostera jakiegoś.
I wybuchło.
Dobra, nie jebło.
No i to jest chwilę.
No.
Czemu to nie ma rozpierdolnicy?
Bo taki jest.
Ja jest ustawione na max chyba, nie?
Tak. Szybciej ładuje.
I szybciej wypierdolił sosnę, nie?
Tak, dobra.
Patrz, już ma trzy kropki, a nie jedną.
Podkręcony.
Zaraz będzie naładowany. Dobrze zjebane aku. Gruz, gruz, gruz.
To jest ze złomu wzięte.
No.
Tak nie zacznie grzać.
Coś tam grzeje.
Coś tam grzeje, no masz zepsuty zawór. A on jest już odpowietrzony przecież. Kamil próbuje odpowietrzyć.
Dobra, ostatnia próba, no.
Brałeś papieża. Jaka temperatura?
Jo. No ale już jest coś lepiej.
Co? A jaka temperatura?
Jo.
No i zajebiście. Nie no, coś ciepłe. Teraz wieje ciepłym.
No to mówiłem, że coś to działa.
No, tutaj wieje ciepłym.
No, czekaj. Chcesz zapytać eksperta, czy jest ciepłe? Alan! Przyłóż tu rękę. Tak, zaraz się dowiesz, że jest zimny.
Nie no, jest ciepłe. Może nie gorące, ale ciepłe. Tak, cześć wszystkim i żegnam wszystkich, bo to już koniec. Jak widać, Kamil w końcu ma ogrzewanie, bo...
Albo i nie.
<coughs> Nie no, już grzeje, całkiem ciepło.
No dla niego to jest ciepło, jakbyś przyłożył rękę, to wiem, że ty byś powiedział, że jest zimny.
Bo... Nie, no jest całkiem ciepło, to jest takie lepsze niż zimne, no wiało totalnie zimnym wcześniej.
Dobra, cieknąć nie cieknie ten, to mogę składać.
Cieknąć nie cieknie, on składa pod szybie. Dwa gruzy udało się ocalić przed śmiercią nagłą, jego bardzo nagłą, bo ten przewód z tyłu po prostu eksplodował. O Jezu, ciężko mi się to oddycha od oparów akry, ale to zobaczycie na innym filmie. <laughs> Także <laughs> zdjęciocepcja, dokładnie.
Zdjęciocepcja.
Także łapki w górę, wbijajcie częściej na nasz kanał, nie zapomnijcie zasubskrybować, żeby nie przegapić kolejnego filmu, bo w nim będziemy robili z fajnym silnikiem, który wszyscy kochają i nienawidzą jednocześnie, ale będzie 700+, taki jest plan. Więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Także w najbliższym czasie też pojawią się goście u nas na kanale, także nie przegapcie, zasubskrybujcie, wbijajcie. No i na dziś kończymy, bo no ile można naprawiać gruzy, ten wpadł w kamyk i się rozsypało pół auta, no jak tak można? <laughs>
Tobie kamyk na środku drogi wyskoczył.
Cześć. I to pan.